Oddłużenie przedsiębiorców. Witaj, nazywam się Marcin Kokoszka i witam Cię na moim kanale. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Czuję, że coś szybko mówię, także trzeba zwolnić trochę. E, tak jak czasami trzeba zwolnić w biznesie i czasami przejrzeć pewne tematy, przejrzeć po prostu to, z jakiego powodu czasami mamy jakieś wyzwania i problemy. Jeden film na tym kanale w całej serii oddłużeniowej już był o przedsiębiorcach i dla przedsiębiorców, natomiast widzę, że jest po prostu spory niedosyt, jeżeli chodzi o informacje. Prawdopodobnie tego tak nie wiem, czy nie doceniłem, czy nie doszacowałem, czy e, nie wiem dlaczego. W każdym razie po prostu temat ten jest większy, dlatego nagrywamy kolejny materiał o tym, żeby pewne rzeczy powtórzyć, no bo nie chcę pomijać takich rzeczy dla mnie kluczowych, najważniejszych, ale przede wszystkim uzupełnić, pokazać, jakie są różnice i co można zrobić, jak można dodatkowo właśnie się oddłużyć, jakie mamy w ogóle możliwości jako przedsiębiorcy. No jako przedsiębiorca, który też miał długi i gdzie miałem problemy ogromne z płynnością finansową, to tak bardzo oficjalnie chyba trzeba nazwać, bo po prostu miałem bardzo duże długi, mogę o tym trochę poopowiadać. Dodatkowo jako e, właściciel i współwłaściciel zarówno firmy oddłużeniowej, jak i kancelarii, której klientami są osoby zadłużone, która wspiera właśnie w temacie e, oddłużeń, no to dużo doświadczenia i praktyki. I ja do tego odcinka pomogła przygotować mi się Gabriela Sienkiewicz, z którą wywiad przeprowadziłem też oddłużeniowy, gdzie dużo więcej tam opowiadaliśmy jednak o osobach prywatnych, ale parę rzeczy o przedsiębiorcach też tam jest, także jeżeli tu jeszcze nie znajdziecie jakiejś odpowiedzi, to serdecznie zapraszam do filmu zarówno tego pierwszego właśnie o oddłużeniu przedsiębiorców, jak i do wywiadu z Gabrielą, w którym Gabriela odpowiada właśnie na pytania, jakie są możliwości i co można zrobić. Zresztą wiem, że część z Was, którzy to oglądacie, zgłosiliście się już po poprzednich filmach i gdzieś już nawiązujemy współpracę i wielu z Was właśnie z Gabrielą jest w stałym kontakcie i z nią gdzieś tam jakieś kroki podejmujecie, żeby poprawić swoją sytuację finansową, co mnie bardzo cieszy, że E, można powiedzieć, ja byłem w trudnej sytuacji i już z tego wyszedłem i teraz rozwijam fajnie kolejne biznesy i jestem gdzieś tam, można powiedzieć, dla niektórych osób gdzieś tam takim wsparciem czy inspiracją do tego, żeby podjąć kroki w swoich sprawach, żeby po prostu wychodzić z tego i żeby krok po kroku e, działo się po prostu lepiej w, u Was w życiu, w Waszych biznesach, no i żebyście za jakiś czas e, się cieszyli po prostu dużymi sukcesami i szczęściem po prostu e, w życiu. Ale przechodząc już do tych rzeczy. Pierwszą rzeczą, którą warto by było zauważyć, i mam tutaj też materiały, żeby nie pomijać takich szczegółowych rzeczy. Ja jestem dobry w strategii, jestem dobry w planowaniu, w jakichś takich tematach miękkich, natomiast tam, gdzie trzeba rzeczywiście już taką wiedzę prawną, twardą, to wolę mieć po prostu tu kartkę, nie kozaczyć, że tam wszystko pamiętam, ale niczego dla Was nie pominąć. Więc wracając tutaj, no to pierwsze co to są takie rzeczy jak właśnie e, związane z tym, jaka jest ordynacja, tak?
podatkowa i takie rzeczy, gdzie już są wskazane informacje, które możecie, jakie macie po prostu prawa jako przedsiębiorcy, jakie mamy prawa, co możemy z tym zrobić. Zanim jednak tam pójdziemy, no to dobrze by było zacząć od tego, żeby sobie wszystko poukładać i wyznaczyć konkretne cele. Musicie wiedzieć, co chcecie osiągnąć, a zrobić możecie zarówno w Urzędzie Skarbowym, jak i w zusie, a przejdziemy sobie od razu do takich tematów właśnie związanych z instytucjami państwowymi, że żeby wiedzieć, co w ogóle można zrobić i co chcecie osiągnąć. Można w określonych przypadkach e, gdzieś nawet umorzyć część, a nawet cały dług można umorzyć, natomiast dużo częściej jest stosowany układ ratalny. Ja wychodzę z takiego założenia i bardzo duża część moich klientów wychodzi z takiego założenia, że lepiej cały czas, ale gdzieś tam lepiej małą łyżeczką, ale cały czas, żeby się nie zatkać, tak? Żeby być w stanie w ogóle to spłacać. Jeżeli moi klienci mają bardzo dużo do spłaty w Urzędzie Skarbowym czy w zusie, to albo chcą to odroczyć, ale dużo częściej chcą po prostu płacić w mniejszych ratach. Oczywiście dla każdego by było idealnym rozwiązaniem umorzyć ten dług, natomiast tu muszę uczciwie, szczerze powiedzieć, że to jest ciężkie do zrobienia i musisz spełniać konkretne przesłanki, konkretne sytuacje muszą zajść, żebyście rzeczywiście mogli dostać takie umorzenie. No i wtedy tu, to już jest zawsze bardzo indywidualny temat, za każdym razem trzeba to skonsultować, no gdzieś patrząc na to, ile my spraw już przerobiliśmy, a nadal musimy się wspierać właśnie różnymi no po prostu informacjami, ciągle się wspierać różnymi kodeksami, czy konkretny przypadek podlega pod ewentualne umorzenie i mocno się musimy nastarać, żeby rzeczywiście do takiego czegoś doszło. Natomiast później, tak jak patrzę, no to dużo częściej wchodzi jednak właśnie ten układ ratalny, rozłożenie płatności na mniejsze raty. No i to jest coś, co pozwala nam dalej jako przedsiębiorcom funkcjonować, dalej się rozwijać, dalej działać i krok po kroku po prostu spłacać sobie ten dług. Dużo gorszym rozwiązaniem byłoby oczywiście niespłacenie tego, poczekanie aż niezałatwianie tego układu ratalnego, no i poczekanie aż Urząd Skarbowy czy ZUS wejdzie na nasze konto i wtedy nam zabije zdolność i płynność finansową. A jeżeli nam zabije płynność finansową, no to już też w niektórych materiałach wcześniej mówiłem o tym, że dużo więcej biznesów upada przez brak płynności niż przez to, że ma po prostu słaby biznes. Bardzo dużo biznesów upadło, które księgowo było na plusie, ale nie miało płynności. I tak samo tu jest jedna z takich rzeczy, gdzie po prostu urząd może bardzo szybko zająć środki na rachunku. Ja pamiętam jeszcze jak z siedem dziesięć lat temu, no dziesięć, około powiedzmy dziesięć, tam osiem lat temu, to urzędy działały w taki sposób, że tam można było nie zapłacić i tam nawet około ośmiu dziewięciu miesięcy jeszcze nic nie było, odpisało się na jakieś pisma i nie zajmowali tych rachunków. Obecnie z tego co obserwuję, z tego co rozmawiam, to jest w granicach dwóch, trzech tygodni od niezapłaconego terminu idzie pismo, po kolejnych kilku dniach rachunek jest zajęty, także no, po prostu trzeba działać szybko, sprawnie. Urzędy też się rozwijają, też działają coraz sprawniej, coraz szybciej. Tam siedzą mądrzy ludzie, którzy ogarniają. Wiem, że w żartach czasami mówi się inaczej i może nie wszyscy w złości gdzieś tutaj się ze mną zgodzą, ale trzeba przyznać, że coraz więcej osób w urzędach po prostu ogarnia, tak? I coraz częściej, czy to różnego rodzaju zaświadczenia, jak idziemy załatwiać, czy to jest urząd miasta, czy to jest Urząd Skarbowy, czy to jest ZUS, to po prostu tam już mają od dawna komputery i na liczydłach tam nikt nie liczy, tam siedzą ludzie po studiach, którzy są kumaci, z którymi można też się dogadać, z którymi można załatwić, którzy coraz częściej rozumieją przedsiębiorców. Tak jak mówię, wiem, że tu mogą się pojawić komentarze, że ktoś tam się nie do końca z tym zgodzi, że powie, że to nie jest tak i też to rozumiem, bo też doświadczam zarówno ja, jak i różni moi klienci różnych sytuacji, natomiast nie można generalizować tego i nie można mówić, że z powodu jednej sytuacji wszyscy urzędnicy czy wszystkie urzędy są złe i że wszyscy chcą nas tylko dobić. Bo na pewno podatki nie zawsze sprzyjają, ale z drugiej strony działamy w takim środowisku, w którym wiemy, jakie są podatki, tak? A przynajmniej jesteśmy w stanie z dużą jakby prawdopodobieństwem określić, co się może wydarzyć. I skoro decydujemy się na działanie i prowadzenie biznesu w taki, przy takich podatkach, w takim biznesie, w takim kraju, przy takich ZUS-ach, które są, no to powinniśmy się tego spodziewać. Oczywiście prowadzenie biznesu to jest ryzyko i gdzieś tam zawsze się na to narażamy i jak już jest taka sytuacja, to oczekiwalibyśmy tego, żeby wszyscy wokół nas wtedy wspierali i zrozumieli. Natomiast z drugiej strony albo są inne biznesy, które też po prostu potrzebują dbać i walczyć o swoją płynność finansową, albo urzędy, które nieraz też próbowały, jakby pewnie były próby oszukania jakiegoś urzędu, naciągnięcia, tak, gdzieś tam wykazania rzeczy, które tak naprawdę nie miały miejsca, więc też po prostu podchodzą do tematu z mniejszą ufnością. No i to staram się tutaj gdzieś też pokazać, że my jesteśmy od tego, czy po prostu tak jak wy, jeżeli macie takie podejście, jeżeli podchodzicie do tematu restrukturyzacji, do tematu swojego oddłużenia, to żebyście złapali taki złoty środek tego wszystkiego, żebyście próbowali po prostu wyrównać szanse i spróbować zrozumieć też drugą stronę, żeby to nie było takie, że próbujecie po prostu na siłę jeden drugiego kto komu udowodni, bo tu nie chodzi o to, żeby ktoś komuś próbował coś udowodnić. Tu chodzi o to, żeby ostatecznie była podpisana ugoda taka, żebyście wy byli dalej w stanie prowadzić ten biznes. A ego, czy to, czy wy mieliście, czy, czy to była wasza wina, czy wy tu mieliście na to wpływ, czy ktoś was dobrze, czy źle potraktował, tak? No to już jest coś, co jest, można powiedzieć, w tym przypadku trzeba to schować po prostu do kieszeni i gdzieś tam krzyki czy burzenie się powinno być odłożone na drugi plan. Tym bardziej, że krzykami czy tam protestami to większe społeczności niż przedsiębiorcy załatwiają, tak? To właśnie są inne grupy osób, które są po prostu liczniejsze, które są też po prostu, jeżeli chodzi o jakieś tam możliwość głosowania po prostu i żeby gdzieś tam no, zdobyć uwagę państw, państwa czy polityków, no to trzeba być po prostu większą grupą, a przedsiębiorcy po prostu cały czas są gdzieś tam lecą do przodu, cały czas patrzą na swój biznes, na to, jak się dalej rozwijać i ciężko by było, miałem taką rozmowę nawet na ten temat, że ciężko by było zorganizować protest przedsiębiorców, bo każdy zamiast tam jechać na ten protest, to by powiedział, dobra, ja tu mam po prostu roboty na trzy dni do przodu, czy tam na trzy miesiące, czy trzy dni wstecz już mam zaległości i muszę po prostu tu poogarniać. I myślę, że tu nie ma co krzyczeć, nie ma co się unosić dumą, tylko trzeba popatrzeć, jakie są przepisy, jakie są możliwości, a są te możliwości i należy je po prostu wykorzystać, bo to nie o to chodzi, żeby wchodzić w rolę ofiary w tym momencie, tylko chodzi o to, żeby być skutecznym, a uważam, że to powinna być jedna z podstawowych wartości przedsiębiorców. Właśnie dlatego są często przedsiębiorcami ludzie, że są sprawczy, że są po prostu skuteczni, że robią te rzeczy tak, żeby osiągnąć dany efekt i tu tak samo na to należy popatrzeć, czyli wyznaczyć sobie cel, co chcecie osiągnąć. Druga rzecz, sprawdzić, jakie w ogóle są możliwości, żeby sprawdzić i po prostu popatrzeć, jakie muszą być przesłanki do tego, żeby rozłożyć coś na raty, jakie dokumenty potrzebujecie, ale nie w momencie, kiedy urząd was do tego wezwie. Te wszystkie rzeczy są jasno wypisane, tak? Gdzie wejdziecie sobie czy to na stronę urzędu, czy na naszym blogu, w którymś z artykułów właśnie są informacje o tym, jakie są potrzebne dokumenty, więc wcześniej jesteście w stanie się o tym dowiedzieć. Później jak was urząd wzywa, bo też już miałem takie rozmowy i przychodzą ludzie, mówią, kurna, jak to jest w ogóle możliwe, wysłałem te pisma, oni mi dali czternaście dni na załatwienie zaświadczeń, na które czeka się dwadzieścia jeden dni. Jak? To jest nienormalne. Fakt, to jest nienormalne, ale wcześniej można było sprawdzić sobie i zobaczyć, że takie zaświadczenia mogą być potrzebne, tak? I to, że akurat ty w swoim banku na coś tyle czasu czekasz, no to też nie jest kwestia urzędu, tylko właśnie tego banku, w którym też ty podjąłeś decyzję o tym, że chcesz tam mieć konto. Więc tak samo znowu, tu jesteś w stanie już wcześniej się przygotować do tych rzeczy. Więc zobacz już wcześniej, jakie dokumenty potrzebujesz. I to nie o to chodzi, że musisz idealnie złożyć wniosek, bo naprawdę ciężko jest złożyć tak wniosek, żeby gdzieś tam w urzędzie powiedzieli, że oj, tu wszystko było idealnie, już nic nie trzeba dosłać i bardzo często trzeba dosyłać jakieś rzeczy. I to nawet nie dlatego, że coś na przykład nie zostało złożone, ale że na przykład dodatkowych wyjaśnień oczekują w urzędzie i to też należy zrozumieć. Ty siedzisz w tym biznesie i chcesz i wszystko o tym wiesz. My z tobą siedzimy i rozmawiamy po prostu i gdzieś tam przygotowujemy te dokumenty i dużo rzeczy wiemy. A ktoś dostaje w urzędzie stertę dokumentów, z których wynika to, co jest napisane, czyli po prostu kilka tam informacji suchych na temat biznesu i zanim podejmie ktoś taką decyzję, może po prostu chcieć poprosić o dodatkowe informacje. I to też nie jest tak, że, że ta osoba nie powinna o to pytać, bo jako osoba, która normalnie, legalnie prowadzi biznes w Polsce, to też nie chcielibyście, zarówno wy, jak i ja nie chciałbym tego, żeby na przykład urzędnicy wszystkim na wszystko pozwalali. Tak, żebyśmy na przykład zaraz mieli jakąś konkurencję, która nie płaci podatków, przecież i zyskuje przewagę konkurencyjną rzędu kilkadziesiąt procent, tak? I może robić tańsze usługi, bo nie płaci podatków, tak? Bo na przykład nie płaci zusu.
Więc to też nie jest w interesie Twoim czy moim, żeby urząd każdemu po prostu zgadzał się na wszystko. Raczej chodzi o to, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście to był jakiś wypadek przy pracy, czy to są jakieś przesłanki właśnie, czy to jest być może jakaś śmierć, tak, takiego przedsiębiorcy, żeby dzieci nie dostały tego w spadku, żeby komuś tak naprawdę nie zrobić dodatkowej krzywdy. I to za każdym razem, tak jak mówię, to jest indywidualne podejście do tego tematu, natomiast rzeczywiście, jeżeli chodzi o przedsiębiorców, można negocjować praktycznie wszystko. Z różnym oczywiście skutkiem, z różnym efektem, nie wszystko zawsze da się umorzyć, ale walczyć o to również można. Można rozłożyć to na raty, można zrobić odroczony termin płatności, zarówno w instytucjach właśnie państwowych, jak i, no i teraz może już sobie przejdziemy do tematów takich stricte pomiędzy przedsiębiorcami, pomiędzy przedsiębiorcą a pracownikiem. Wszędzie tam można negocjować, tak? Jeżeli gdzieś macie jakąś zaległość, należy do tego usiąść i zastanowić się, jak ja chciałbym to spłacić, albo co ja chciałbym z tym zrobić, tak? Czy ja jestem w stanie to spłacić, jeżeli dostanę odroczony termin płatności, czy jeżeli ktoś mi to rozłoży na raty. I podobny mechanizm, podobna sytuacja jak w sytuacjach, o których mówiłem wcześniej. Zaczynamy od tego, żeby wyznaczyć sobie cel. Jeżeli tych rzeczy jest dużo, no to oczywiście ciężko jest wyznaczyć ten cel, no bo ktoś powie, kurde, Marcin, ja muszę spłacić rzeczy za trzysta, czterysta, sześćset tysięcy złotych, za milion. Miesięcznie mam kilkanaście tysięcy, kilka tysięcy złotych przychodu, no i co z tego? Ktoś mi odroczy w te, na przykład tam jakąś płatność w terminie, no to fajnie, to ja w pierwszym miesiącu zapłacę komuś innemu, z kim pójdę na układ ratalny, jakąś ratę, ale w drugim miesiącu, jeżeli mam zapłacić to, co było odroczone w terminie, no to już nie zapłacę drugiej raty z umowy. Więc tutaj znowu trzeba bardzo rozsądnie do tego podejść i to policzyć i po prostu zobaczyć, jakie mogą być konsekwencje. I nie poddawać się, bo to, że za pierwszym razem dostaniemy jakąś odpowiedź, że się nie da, e, bardzo niedawno rozma- e, załatwialiśmy też, też były telefony z naszej strony, reprezentowaliśmy klienta, e, akurat tam była flota samochodów e, przy leasingach, było bardzo blisko wypowiedzenia, dosłownie gdzieś tam to już szło na, nawet nie na dni, a na godziny po prostu, gdzie było do wypowiedzenia. Pierwsza odpowiedź była, że nie ma takiej w ogóle możliwości, żeby tu o tym rozmawiać, że tam już szanse były dane, tak, że, że coś można. Krok po kroku było telefon do innej osoby, była prośba o przełączenie do kolejnej osoby, było wysłana odpowiednia dokumentacja, odpowiednia rozmowa, odpowiednie pytanie i na koniec dnia mieliśmy ugodę do podpisania, gdzie nie została wypowiedziana praktycznie połowa floty samochodów u przedsiębiorcy, który, który po prostu bez tego nie byłby w stanie dalej funkcjonować. No przecież to jest narzędzie pracy. Jeżeli ktoś ma firmę transportową i ktoś mu wypowiada samochody, on je musi oddać, no to z czego on ma spłacić resztę, z czego on ma spłacić te rzeczy? Trzeba mieć do tego jakby taką możliwość właśnie dogadania się. No i dla mnie takie, taka, ta, tamta firma leasingowa najnormalniej w świecie zrobiła dobrze dla siebie. Dlatego przedsiębiorca teraz zaczyna kolejne raty już płacić, dlatego że jest w stanie funkcjonować i jasne, że wcześniej pewnych rzeczy nie ogarnął tak, jak być może ta firma leasingowa oczekiwałaby od niego w momencie podpisywania umowy tego leasingu, ale dobrze wiemy, że różne rzeczy w życiu się wydarzają, różne rzeczy się dzieją i czasami jest super, nawet lepiej niż byśmy się spodziewali, a czasami jest po prostu, jak to się mówi, nieszczęścia chodzą parami, a czasem mam wrażenie, że po prostu jakąś stonogą po prostu idą i jest jedne za drugim po prostu nieszczęście, cała fala nieszczęść idzie i tak się dzieje, zarówno u mnie, jak i u wielu innych osób, którym prowadzę doradztwa, którym prowadzę właśnie oddłużenia, które współpracują z naszymi firmami i rozumiem to. Myślę, że coraz więcej e, zarówno instytucji finansowych, jak i państwowych to rozumie, ale z drugiej strony chcą opierać się na konkretnej dokumentacji i konkretnych rzeczach, to oni w tym momencie dyktują warunki. I oczywiście możecie powiedzieć, jak mi nie da ugody, to mu nic nie zapłacę, ale myślę, że to nie jest dobra droga i to nie jest rozwiązanie tej sytuacji i to nie jest jakieś takie polubowne działanie, do którego ja namawiam, tak, żeby jednak podejmować kroki polubowne, żeby próbować się dogadać, żeby podpisywać ugody i się z nich wywiązywać, a na koniec dnia, w momencie, kiedy już wychodzimy z tych wszystkich długów, jesteśmy z siebie dumni, że ostatecznie załatwiliśmy to w ten sposób, a nie inny. Bo uciekając od długów, uciekając i mówiąc, ja już mam takie długi, że nic tam ze mnie nigdy nie ściągniecie, to popatrz, ile życia Ci zostało i zastanów się, czy na pewno z Ciebie nic nie ściągną i czy do końca życia chcesz przed tym wszystkim uciekać, tak? Czy w pewnym momencie nie podejmiesz jakiejś decyzji o wyjeździe z kraju, to zastanów się, czy na pewno nigdy nie będziesz chciał tutaj wrócić i jaką wtedy będziesz miał sytuację i czy będziesz mógł podjąć normalną e, gdzieś tam pracę, czy będziesz mógł być przedsiębiorcą, jak to będzie wyglądało na emeryturze, e, jakie to będzie miało wszystko konsekwencje. Więc ja bym w tym przypadku odrobinę emocji e, studził właśnie, a patrzył dużo bardziej na to, co nam mówią dokumenty, co nam mówi prawo, jakie mamy możliwości, nie poddawał się do tego i zarówno w sposób taki miękki podszedł do tego, żeby wyznaczyć cele i krok po kroku się do tego właśnie przygotować, ale też bardzo duża właśnie ilość prawa, dokumentów i tego, co też często Wam się należy. Wam, nam, ja sam jestem przedsiębiorcą, więc taki tutaj czasami mówię Wam, czasami nam, ale po prostu to, co możemy zrobić, a mówię też nam nie tylko dlatego, że ja jestem przedsiębiorcą, ale że bardzo często po prostu Was reprezentujemy w tych sprawach, zarówno jako firma oddłużeniowa, jak i jako kancelaria prawna. Trochę tutaj jest reklamy, ale tak też wygląda ten kanał. Ja Wam daję bardzo dużo, mam nadzieję, i po komentarzach widzę wartości. Czasami, jeżeli są sytuacje takie, w których część rzeczy sobie załatwicie sami, i to jest bardzo fajne i bardzo dobrze, ale część rzeczy już mówicie, kurde, tutaj już nie ma opcji, tak, sześć rzeczy sobie załatwiłem, trzy rzeczy musicie mi pomóc, bo te pozostałe rzeczy nie będą miały sensu, jeżeli nie ogarniemy wszystkiego do końca. Także myślę, że wyczerpałem dość mocno ten temat. Jeżeli jeszcze macie jakieś pytania, dajcie mi znać, powiedzcie, na jakie pytania mogę Wam odpowiedzieć, to albo od razu w komentarzach Wam na nie odpowiem, albo e, będziemy nagrywali kolejny materiał. Zapraszam Was też do wszystkich pozostałych materiałów na tym kanale, w tej serii oddłużeniowej, innych materiałach na tym kanale i zapraszam Was na inne moje media społecznościowe, Facebook, no i na Instagramie, gdzie jest trochę przyjemniej niż o oddłużeniach, dużo więcej prywaty. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.